Pani Ewo, w takim razie, który raz organizowane są uroczystości związane ze świętem 11 listopada w Ciechanowie w takiej formie właśnie?
Urodziny Rzeczpospolitej, bo rozumiem, że o tym mówimy, po raz trzeci. Z tym, że pierwszy raz to było po przemarszu spod pomnika marszałka pod halę sportową przy ulicy 17 stycznia, a od 2 lat przed ratuszem na placu Jana Pawła II.
I jak zwykle program jest bardzo bogaty, czego w tym roku mogą spodziewać się mieszkańcy Ciechanowa i nie tylko?
Jeżeli idzie o obchody 11 listopada, to oczywiście zaczynamy tradycyjnie mszą świętą w Kościele Farnym o godzinie 10. O godzinie 11:30 złożenie kwiatów pod pomnikiem marszałka na placu Piłsudskiego, na blokach, tam przy okazji okolicznościowe przemówienie, a później przejście przed ratusz i tutaj urodziny Rzeczpospolitej. Program jest naprawdę bardzo bogaty, tak bogaty, że pozwolicie Państwo, że będę posiłkować się ściągawką. Wszystko zaczyna się wjazdem motocyklistów na plac. Później będzie wokół placu utworzony taki łańcuch dla Rzeczpospolitej. Ruszy też Marsz Wolności Nordic Walking, który już tradycyjnie organizuje pan Krzysztof Człapski, mistrz Polski w tej dyscyplinie sportowej. Na początku może warto powiedzieć, że organizatorami, oprócz prezydenta miasta Ciechanów, jest Centrum Wolontariatu przy Ciechanowskim Banku Żywności, Stowarzyszenie Psychoart oraz Fundacja Gospodarcza imienia Karola Marcinkowskiego. I dzięki połączeniu sił samorządowców i pozarządowców ten program może być aż tak bogaty. Włączają się w to oczywiście jeszcze szkoły, ponieważ będziemy mieć jeszcze konkursy i układanie puzli, i żywy obraz historyczny, do czego zobowiązuje się szkoła STO. Później będą piosenki, będzie hymn narodowy grany nietypowo, bo na gitarach. Będzie polonez, będzie oczywiście jak co roku tort, będą życzenia pana prezydenta.
W takim razie tylko czy będzie pogoda?
I oto, jako katolickie radio, powinniście zaapelować do najwyższej instancji i do waszych słuchaczy, żeby również w tej intencji parę słów rano czy wieczorem wznieśli. <laughs> Faktycznie pogoda będzie kluczowa. Jeżeli nie będzie lało, to nawet przy takim średnim deszczu myślę, że wszystko powinno się udać. Opady przewidziane są zmienne, ale jeżeli się mówi przelotne opady, to ja zawsze boję się, żeby nie przelatywał jeden po drugim.